Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, przed nami kolejne Mistrzostwo Świata, tak jest, czyli ponad dwa tysiące podstawowego expa z tabelki. Kolega, a raczej koleżanka Anulka i obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery A, czyli pojazd, który jest, no, dla niektórych naprawdę bardzo, bardzo ciekawą maszyną. Nie, inni narzekają troszeczkę, ale jednak trzeba przyznać, że jak na meda, to myślę, że mogło być dużo gorzej tutaj z parametrami. Zobaczymy, zanosi się na razie na kampienie z lewej strony. Zobaczymy, czy to pra... O! Zmiana decyzji jest. Myślałem, szczerze mówiąc, że kolega, koleżanka pojedzie <laughs> na górę, ale tak się nie dzieje. Jest jedna artyleria, więc można by było się pokusić o jazdę gdzieś na środek. No, kurka, takiego grania to się tutaj nie spodziewałem. No, ale z czegoś te dwa tysiące expa będzie wynikało. Yy, zobaczymy, o co chodzi. Jest to bitwa typowa top piętnaście. Widzę, że pod górką już się dużo dzieje. Tutaj oczywiście zawsze jest stagnacja. Burasek właśnie zginął. No naprawdę się wysforował do przodu. Widocznie jakiś gracz bardzo niedoświadczony chyba, bo... Yy, jeżeli jedziecie tutaj lewą stroną spotować, jeżeli już wam się chce, bo jest to bardzo ryzykowne, no ale jeśli, to pamiętajcie o jednej rzeczy. Czy ktoś będzie strzelał w te cele, które wy wyspotujecie, jeżeli już się to zdarzy? Bo patrzcie po prostu na mapce, macie zaznaczone, jaki jest zasięg e, waszych kumpli z drużyny. Mniej więcej możecie sobie to e, zobaczyć. I bardzo często gracze niedoświadczeni spotują dla samego spotowania. Pamiętajcie, że w wocie samo wyspotowanie gościa nic wam nie daje, kompletnie nic wam nie daje. Jedynie jeżeli w zasięgu są jacyś, powiedzmy, ludzie z waszej drużyny i mogą strzelać w te cele, które wy wyspotujecie, to to ma jakikolwiek sens. No dobra, Skorpion został bardzo szybko tutaj rozwalony. Widzicie wrak jego po lewej. O, jedzie coś. Zaraz będzie... Oho. Uła! Proszę, proszę. Też burasek z ich strony. Kolega ma tutaj bardzo bezpieczną yy, lokację. To dlatego pewnie tutaj taki damage będzie. Ta lo-, ta, to miejscówka dla tego czołgu jest po prostu rewelacyjna. Rewelacyjna. Oczywiście przede wszystkim ktoś tutaj musi spotować, tak? No ten Skorpion do przodu pojechał, trochę przesadził, jednak takim pojazdem kolega wolał go skończyć, tak jest. Następny burasek.
Okej. No niestety, kolega Haeki włączył, ale nie udało się. O, teraz pięknie weszło. Ale gościu ucieka, to się bardzo źle dla niego skończy. Szkoda, że ten strzał nie wszedł. Szkoda. No dobra, ale mamy sto procent. Pozycja świetna. Aha. No ciekawe, za ile to wesz-, weszło. Skończyły się haeki. Pewnie kolega żałuje, że nie ma tutaj ze dwóch więcej. No i to było bar-, <laughs> to był bardzo ważny strzał. E, tutaj można sobie naprawdę dużo, e, natrzepać, ale zakładając oczywiście, że, em, nikt nas nie będzie tu spotował, nikt nie będzie z prawej strony strzelał. No dobra, widzę, że wyjeżdżałem jak na defiladzie. Kolega tylko wieżę oczywiście pokazuje, więc... O! Jedzie twardszy orzech do zgryzienia. Proszę bardzo. No i zobaczmy, niemiecki super opancerzony czołg. Ile odbije? Główna zaleta pojazdu, który tu widzicie, to jest oczywiście pancerz. Na razie nie udało mu się <laughs> ani jednej pestki odbić. Eee, no fajnie, niektórzy by sobie pograli pewnie takimi czołgami, natomiast no widzicie, co się dzieje. No. Kolega włączył golda i jeszcze nie udało mu się tak strzelić, żeby nie przebić go. On jeszcze w ogóle nie strzelił, patrzcie, i zginął. I bardzo możliwe, że ten koleś nic nie zrobił w tej bitwie. A właściwie takie granie powinno być, czyli pojazd yy, ten niemiecki powinien tutaj wysforować się do przodu, spotować też czołgi, które w niego będą strzelały, odbijać, no i ktoś tam z tyłu powinien dawać. A tutaj widzieliście, co było. Kolega ma cztery tysiące trzysta trzydzieści jeden, czyli całkiem sporo. Po jego spocie też yy, tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem. A może w środku bitwy ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, ponieważ Czernobylit ym, bardzo mi się spodobał, e, to postanowiłem, że trzeba szybko skończyć Red Dead Redemption, przynajmniej w fabułę główną, tak żebym mógł sobie Czernobylita pograć, bo nie chcę zostawiać gry nieskończonej, jako że zaczęła mi się coraz bardziej podobać. No i wydaje mi się, że następne streamy z Red Dead Redemption będą długie. Także przygotujcie sobie kolej chipsy <laughs> albo zsiadłe mleko i nie wiem, co tam zdrowego do tego może być. Ogóreczki zielone.
Bardzo możliwe, że stream dzisiaj zacznie się o godzinie, no, pomiędzy dwudziestą a dwudziestą pierwszą, ponieważ no, nie chcę grać poza streamem w tę grę, a mi się spodobało to rozbudowa tamtej bazy i tak dalej. <laughs> Także koniec ogłoszenia parafialnego. Czy gdzieś tu będzie Skorpion? A jeżeli tak, to ile hapsa będzie miał? Albo się cofnął zupełnie. Jak kolega nie będzie przewracał drzewek, to pewnie nie pokapuje się tamten. No bardzo niedobrze jest. Czyli tu wyciąg się szykuje. Bardzo, bardzo niedobrze. Górkę mają obstawioną, bo ktoś tam jest. Lis właśnie zginął, czyli R H M ładnie tam dał radę. Kurczę, nie ma go tu. Z, z lewej na pewno go nie ma, bo kolega byłby wyspotowany. Czyli uciekł zupełnie stąd gościu. Uciekł gdzieś na środek albo nie wiem, na górkę może nawet pojechał. No to będzie ciekawe. Niestety czterdzieści sześć sekund zostało. Zablokowano zajmowanie bazy. Patrzcie, jest dziadostwo. Będzie to i taran? Tak jest. Pięknie. No. Mamy tutaj... Yy, czekajcie, bo znowu to zapomniałem tak włączyć. To jest pięć, czyli bardzo twardy orzech do zgryzienia. O! Ważne, żeby go teraz... O, kolega przytomnie jeszcze w kółko. Jest zdekapowane, czyli super. No, karnawał też jest, jest tutaj bardzo niebezpieczny. Nie wiem, czy ten T S pięć nie gra, czy co? Powinien się odwrócić do licha ciężkiego. On nie rusza rufą. Karnawał ruszył, ale on sam będzie mu ciężko. Jeszcze jest na ogrysku. Tak jest. Pięć fragów. No i ładnie. Powiem szczerze, że nadzwyczaj dobrego cela tutaj kolega miał, bo to działo wcale aż takie bardzo celne nie jest, jak się strzela na takie dalekie odległości. No i to jest koniec bitwy.
To jest koniec bitwy. Zobaczymy, jakie są wyniki. I tak to wygląda. Jest M K. No epickiego medalu żadnego nie ma, bo za mało fragów, ale mamy wynik dwa tysiące osiemdziesiąt osiem podstawowego expa, sześć fragów i sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt uszkodzeń, co jest wynikiem całkiem, całkiem ciekawym. Oczywiście tutaj nie byłoby dwa tysiące, gdyby koleżanka nie wyspotowała tysiąc trzysta siedemdziesiąt osiem, bo jak na obrażenia sześć tysięcy siedemset to no, nie wychodzi zazwyczaj dwa tysiące, nie można przekroczyć, ale z tym już się udało. Także czołg całkiem, całkiem wydaje mi się ciekawy, ym, zupełnie inny niż na przykład T pięćdziesiąt cztery First Prototype. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.